Masz dziś zły dzień? Oj, zdarza się. Posłuchaj mnie uważnie. To ci pomoże zmienić zły nastrój w dobry humor. Wejdź na swoją ścieżkę i powędruj aż do drzewa kłopotów. Czy masz dziś jakieś nieprzyjemne sprawy, które chciałbyś na nim zawiesić? Idź do ogrodu. Kiedy miniesz furtkę, ujrzysz żwirową dróżkę skręcającą w bok. Idąc nią, zobaczysz, jak wijąc się prowadzi między cudownymi kwiatami, krzakami i bujnymi zaroślami. Wkrótce dotrzesz do płotu, a wtedy zobaczysz za nim wspaniałą górę, mieniącą się wszystkimi kolorami, jakby była z kryształu. Podchodząc bliżej widzisz, że w górze są już wykute stopnie. Postanawiasz więc wspiąć się na szczyt. Wchodząc na pierwszy stopień stwierdzasz, że u podnóża góry wszystko jest czerwone. Z jednej strony kwitną karmazynowe kwiaty, a z drugiej gałęzie drzewek uginają się pod dorodnymi czereśniami. Kwiaty rozsiewają wokół siebie egzotyczny zapach. A kiedy zrywasz jedną czereśnię i wkładasz do ust, ach, cóż za cudowny smak! Robisz kilka następnych kroków po stopniach kryształowej góry i widzisz, że teraz otacza cię barwa pomarańczowa. Można by pomyśleć, że znalazłeś się w gaju pomarańczowym. Tyle jest dookoła drzewek, których gałęzie chylą się ku ziemi pod ciężarem owoców. Może masz ochotę poczęstować się pomarańczą? Posmakować jej żywego soku? Nie krępuj się. Kilka kolejnych stopni wprowadza cię w warstwę jaskrawo-żółtą. Wszędzie pełno jest żółtych kwiatów, wysokich, niskich, dużych, małych. Z boku widać niewielki strumyk, więc postanawiasz przysiąść na chwilę i ochłodzić się. Nabierasz w dłonie wody w cieniu drzewka cytrynowego, a jego rześki zapach odświeża cię jeszcze bardziej. Kilka schodków wyżej zaczyna się kraina bujnej zieleni. Zupełnie jakbyś się znalazł w lesie podzwrotnikowym, w którym fruwa mnóstwo różnobarwnych ptaków, a z pomiędzy drzew pozdrawiają cię wszystkie ulubione zwierzęta. Kiedy zrobisz jeszcze kilka kroków w górę, otoczy cię błękit. Jeszcze nigdy dotąd nie widziałeś błękitu tak czystego i pięknego. Po jednej stronie góry chlupoczą fale morza, a między nimi wesoło dokazują delfiny. Zanurzasz się w morskiej wodzie, pływasz i bawisz się z delfinami.
Kiedy wracasz na stopnie kryształowej góry, wchodzisz po nich w krainę fioletu. Masz wrażenie, że stąpasz po wielkim ametyście, w którym rozszczepia się światło, a wszystko dookoła mieni się i skrzy. A kiedy wreszcie staniesz na samym szczycie, otoczy cię jaskrawa biel. To tutaj mieszkają wszystkie twoje najtajniejsze marzenia i najskrytsze sny. Tutaj chronią się wszystkie ukochane przez ciebie rzeczy. Aniołowie, wróżki, chmury i promyki słoneczne. Wszystko, czego zdarzyło ci się zapragnąć, jest przed tobą, skąpane w roziskrzonej bieli. Rozkoszuj się teraz przez chwilę swoją kryształową górą. Czas już wracać, ale najpierw podziękuj jej za to, że jest tutaj i zawsze chętnie czeka na twoje odwiedziny. Przy furtce trzeba też podziękować ogrodowi za to, że jest, że czeka.